Turbinał na kolendę. Fluid. Arleta, ty i ksiądz? Skazany owoc smakuje najlepiej. Masakra do brwiów. To znaczy ja nie próbowałam, bo na owoce to ja akurat mam artylerię. Kontrastowanie na mokro i jak nasz ksiądz. Róż w kompocie, ale skąd ty wiesz, że twój ksiądz ma artylerię? No więc do meritum forte. Wyświetlacz. Poznaliśmy się w halogen, jak zbierałam z młodą cukierki po domach. Shadow palette. Wszyscy mówili mi zawsze, że w chacie za kościołem mieszka jakiś mafiozo. Dużo się nie pomylili, bo okazało się, że to jest plebania, eyeliner. Ale jak zobaczyłam księdza w drzwiach, to dostałam niemałej kastracji. Młoda zamiast cukierków dostała wtedy błogosławieństwo. Kątownica. Ja nie chciałam, bo nie trawię laktozy. A on mi na to, że on też nie i że chciałby jeszcze dodać. Spoko, możemy się dodać do znajomych, tylko gdzie? No i wtedy on powiedział, że myślał o glutenie. Szminka. Mówię mu, że ja na glutenie konta nie mam, ale na fejsie już tak. No i wszystko ładnie, pięknie, aż do momentu, w którym napisał mi, że przyjdzie do mnie na kolendę. Masakra do rzęs. I już miałam mu pisać, że jestem w pracy. Na szczęście w porę się zintegrowałam, że przecież ja na fejsie zaznaczyłam sobie, że szlachta nie pracuje. Więc wiadomo, że będę w domu. Puder w posypce. Mam nadzieję, że ta kolenda będzie taka jak ten turbinał. Szybka, przyjemna i równie ciekawa. Mam nadzieję, że pomogłam. Pa!